Są wstępne wyniki sekcji Polki, która pod koniec kwietnia tragicznie zmarła w Egipcie. Dokument posiada polska prokuratura, ale minister sprawiedliwości nie chce ujawniać na razie żadnych szczegółów. Zbigniew Ziobro zdradza jednak, że istnieją podejrzenia, że w sprawę mogą być zamieszane gangi zajmujące się handlem ludźmi. Śledczy wciąż biorą jednak pod uwagę kilka wersji okoliczności śmierci kobiety. Maria Stepan.
Hurghada, szpital, w którym zmarła Magdalena Rzet. Dziś przeprowadzono sekcję zwłok kobiety. Uczestniczyli w niej też Polacy, prokurator prowadzący śledztwo i biegły z zakresu medycyny sądowej.
Zostaliśmy poinformowani o wstępnych ustaleniach, ale wybaczcie Państwo, nie, nie jest teraz naszą, naszym zadaniem, by na tym etapie wstępnym śledztwa przekazywać ustalenia.
Śledztwo w kierunku zabójstwa prowadzi prokuratura okręgowa w Jeleniej Górze. Dziś też na polecenie prokuratora generalnego powołano specjalny zespół śledczy.
Złożony z prokuratorów Prokuratury Okręgowej w Jeleniej Górze, funkcjonariuszy służb specjalnych, funkcjonariuszy policji, po to, żeby zajęli się kompleksowym, dogłębnym, szczegółowym e, rozwiązaniem tej sprawy.
Nagrania z monitoringu szpitalnego w Marsa Alam. To tam dziewczyna, jak twierdzą Egipcjanie, miała wyskoczyć z okna. Umarła po kilku godzinach po przewiezieniu do szpitala w Hurghadzie. Polska prokuratura jednak bierze pod uwagę kilka wersji okoliczności śmierci dwudziestosiedmiolatki.
Istnieją podejrzenia, że, podkreślam, istnieją podejrzenia, jest to jedna z wersji, jedna z wielu wersji śledczych, że mogliśmy mieć tutaj do czynienia z szerszym procederem związanym z handlem ludźmi.
Zdjęcia dziewczyny zrobione jeszcze w hotelu. Nagrania nie pozostawiają wątpliwości. Magdalena miała kłopoty.
Ktoś się bał, żeby za dużo nie powiedziała, to znowu coś jej tam, nie wiem, dosypał, czy coś, no tego nie wiemy.
No ale tego nie wiemy.
Nigdy nie chorowała i, i, i
My byśmy chcieli, żeby przestali ludzie robić z niej psychicznie chorą, bo ona nigdy taka nie była.
Trwają przesłuchania kilkudziesięciu osób, które były w tym czasie w egipskim kurorcie, w którym przebywała Polka. Zabezpieczono monitoring z lotnisk i wszystkie inne nagrania. Przesłuchano rodzinę.
Podjęliśmy też działania, szanowni państwo, aby w razie konieczności powołać wspólny zespół śledczy polsko-egipski w zakresie wyjaśnienia tej sprawy, jeżeli okaże się, że te okoliczności wymagają powołania takiego zespołu.
W sprawę zaangażowało się też polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Magdalena Rzet do Egiptu przyleciała dwudziestego piątego kwietnia. Umarła pięć dni później w szpitalu. Maria Stepan, Wiadomości.